Jak to jest z tym Ozempikiem? Czy to rzeczywiście przełom w odchudzaniu, święty Graal, czy niekoniecznie? O tym w dzisiejszym Power Walku. Cześć, dzień dobry Power Walkerzy i Power Walkerki. Z tej strony Gosia Pielichowska, jestem dietetyczką i psychodietetyczką, a to jest Power Walk, czyli podcast w ruchu, którego partnerem strategicznym jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Dzień dobry, cześć wszystkim. W dzisiejszym Power Walku zajmiemy się zgodnie z tym, co, o czym mogliście się dowiedzieć z naszego rozkładu jazdy, zajmiemy się tematem Ozempiku, bardzo popularnego w ostatnich latach, a w zasadzie mam wrażenie, że intensywność jego albo popularność, może tak to lepsze słowo, wzrosła w ostatnich kilkunastu miesiącach. I podczas dzisiejszego Power Walka postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście ten Ozempic rozwiązuje problem nadwagi, czy niekoniecznie. Więc czego możecie się spodziewać po dzisiejszym odcinku? Wyjaśnię, czym jest Ozempic i wyjaśnię od razu, czym, na czym polega mechanizm działania tego, tego leku, przy czym warto zaznaczyć, że Ozempic to jest nazwa handlowa leku, a nie nazwa substancji czynnej, bo nią jest semaglutyd i na temat tego semaglutydu, jego mechanizmu działania dzisiaj właśnie powiem. Więc pierwsza rzecz, jaki jest mechanizm działania tego Ozempiku, semaglutydu, może inaczej, tej substancji czynnej i dlaczego prowadzi do redukcji masy ciała wielokrotnie bardzo spektakularnej, szybkiej utraty kilogramów w dosyć krótkim czasie. Czy jest to związek o innych może właściwościach prozdrowotnych, bo nie tylko o masę ciała tutaj chodzi, jakie jest przede wszystkim pierwotne zastosowanie tego leku i dlaczego mam wrażenie, że trochę go używamy w niewłaściwy sposób, a także jakie jest bezpieczeństwo stosowania, czyli możliwe efekty uboczne. Zatem zaczynamy. Jeszcze na samym wstępie chciałabym powiedzieć, że moi drodzy, mamy już ostatnie sztuki naszych czapek. Akurat ja mam na sobie trochę inną czapkę, moją zarekwirował mi mój partner, który w niej dumnie chodzi. No ja też mam inną, inną w takim razie czapeczkę, ale swoją Powerwalka on, moją Powerwalka przejął mój Krzysztof, także ja dzisiaj jestem w, w innym anturażu, ale wiecie, chciałabym Was tylko poinformować, pamiętam wczoraj Mateusz Kusznierewicz mówił o tym, że jest już dostępnych dziewięć czapek, natomiast ja to dzisiaj jeszcze przeliczyłam i mamy dostępnych, słuchajcie, pięć sztuk bodajże. Zatem warto, warto się pospieszyć. Napiszcie do nas na kontakt małpa powerwalk kropka p l po więcej szczegółów. Też chciałabym serdecznie przywitać naszych wszystkich powerwalkerów, powerwalkerki na tym spacerze, no i też naszych patronów, którzy wspierają nas w tworzeniu tego podcastu w ruchu. My, moi drodzy, jesteśmy w Gdyni. Zabrałam Was w okolice, w okolice basenu prezydenckiego. Zaraz się przejdziemy do pomnika Tadeusza Wendy, inżyniera Wendy, i zrobimy sobie takie kółeczko, a ja przechodzę do tematu naszego dzisiejszego Power Walka. Otóż, moi drodzy, wyjaśnijmy sobie, wspomniałam o tym, że Ozempic to jest nazwa handlowa leku i rzeczywiście Ozempic jest najpopularniejszym lekiem, który jest, zawiera, jakby jest substancją, jej substancją czynną jest semaglutyd. Ozempic występuje, ten semaglutyd występuje albo w formie leku, który podaje się podskórnie, w formie iniekcji zastrzyków, właśnie w formie takiej jak Ozempic, lub, lub Rybelsus, jest to forma doustna w formie tabletek, więc mamy dwie opcje, albo iniekcja podskórna, albo forma tabletek. Od razu zaznaczę, ja lekarzem nie jestem, o coś mi gimbal wariuje, o, ja lekarzem nie jestem, więc tutaj się w farmakologię ani dawkowanie pchać nie będę, to wszystko trzeba ustawić z lekarzem. Natomiast ustalmy, ja, o co chodzi z tą substancją czynną, dlaczego ten Ozempic tak bardzo jest pożądany jako wspomaganie procesu odchudzania. Otóż wszystko zaczyna się od natury, czyli jakkolwiek powstają jakieś leki, to zauważa się pewien potencjał danej substancji, danego związku, który występuje naturalnie, który występuje po prostu albo w organizmie człowieka, albo gdzieś na przykład w roślinach, w żywności i tak dalej. No i tak jest w przypadku również Ozempiku, albo już będę mówić, się posługiwać tą nazwą substancji czynnej, czyli semaglutydu. Semaglutyd jest analogiem takiej substancji jak G L P. G L P to jest glukagonopodobny peptyd jeden. No i teraz, żeby zrozumieć, na czym polega funkcja semaglutydu, warto by było wyjaśnić, na czym polega w ogóle funkcja G L P jeden. A jest to hormon, który jest wydzielany przez komórki jelita cienkiego i bierze bardzo dużą rolę, jest niezwykle ważny w regulacji łaknienia, w regulacji przyjmowania pokarmu, czyli też między innymi no, w regulacji przyjmowania dawki pewnej energetycznej, która jeżeli jemy zbyt dużo, to jest przekształcana w magazyn w postaci tkanki tłuszczowej. Otóż G L P jeden, ten glukagonopodobny peptyd pierwszy, wydziela się po spożyciu pokarmu i uwaga, stymuluje produkcję insuliny. I tutaj trochę mam, dajemy psztryczka w nos osobom, które twierdzą i powielają mit, że to insulina jest powodem nadwagi i otyłości, bo gdyby tak było, to związek, który jest bardzo popularny, stosowany w, w wspomaganiu leczenia nadwagi i otyłości, nie stymulowałby produkcji insuliny, a jest zupełnie na odwrót. To właśnie semaglutyd powoduje, że trzustka zaczyna wydzielać insulinę w odpowiedzi na pojawienie się pokarmu, e, zwłaszcza takiego tłuszczo-, węglowodanowo-tłuszczowego, na przykład po pizzy, to się wydziela trochę więcej tego G L P jeden, stymuluje wydzielanie insuliny, która też spełnia bardzo ważną funkcję w regulacji przyjmowania pokarmu, dlatego że ona informuje o zapasach tkanki tłuszczowej w organizmie, czyli o zapasach energii. Daje sygnał, że hola hola, już nie musisz więcej, więcej jeść, tobie wystarczy. Więc G L P będzie stymulować trzustkę do produkcji insuliny, ale nie tylko. G L P jeden będzie również hamował wydzielanie glukagonu. Glukagon jest innym hormonem, który jest wydzielany przez trzustkę. Insulina wydzielana, wydzielana jest przez komórki beta trzustki, natomiast glukagon przez komórki alfa. I glukagon ma działanie przeciwstawne do insuliny. On się wydziela wtedy, kiedy mamy zbyt niskie stężenie glukozy we krwi i zapobiega hipoglikemii. Będzie stymulował wątrobę do tak zwanego procesu glukoneogenezy. To są trudne nazwy, nie musicie tego zapamiętać, ale istotnym jest, że wtedy, kiedy wydziela się glukagon, to wątroba zaczyna produkować więcej glukozy, która wydziela się do krwi po to, żeby zapobiec hipoglikemii. W przebiegu insulinooporności te procesy są zupełnie zaburzone i mamy i wysoki poziom insuliny, i wysoki poziom glukozy, ale komórki nie odczytują prawidłowo tego, że ta glukoza jest podniesiona, w związku z czym też mamy, wydziela nam się znowu glukagon, który stymuluje g-, tą produkcję wątrobową glukozy, no i takie mamy błędne koło, gdzie, te, te, gdzie tego cukru jest naprawdę bardzo dużo. Cukru mówiąc tak, e, kolokwialnie, tak, stężenie glukozy jest wysokie, mamy dalsze zaburzenie gospodarki węglowodanowej, więc w przebiegu in-, insulinooporności jest to totalnie zaburzone. Natomiast jeżeli wszystko działa normalnie, jest wszystko prawidłowo, to wygląda to w, tak, w następujący sposób, że mamy spadek stężenia glukozy we krwi, no to wtedy wydziela się glukagon, który sprawia, że tej glukozy robi się trochę więcej i następnie, kiedy jest glukozy trochę więcej, to wydziela się insulina, która będzie zbijać tą glukozę i też będzie zbijać ten glukagon. No i wracając do G L P jeden. On będzie stymulował i pro-, trzustkę do produkcji insuliny, co sprawi, że zmniejszy się nam stężenie glukozy we krwi, ale uwaga, i tu jest ta funkcja, która szczególnie interesuje osoby odchudzające się. Po pierwsze, ma bezpośredni wpływ na ośrodek głodu i sytości, który znajduje się w podwzgórzu, w głowie. W tym ośrodku ma wpływ taki, że po prostu sprzyja zatrzymaniu jedzenia, sprzyja uzyskaniu sytości. To jeszcze jest uzyskiwane poprzez to, że G L P jeden wpływa na opróżnianie żołądka, na tempo opróżniania żołądka, a mianowicie spowalnia je. Więc łatwo się domyślić, że jeżeli coś wolniej się trawi, dłużej nam zostaje w tym przewodzie pokarmowym, to też my na dłużej się czujemy najedzeni, bądź szybciej uzyskujemy sytość. I dokładnie ten sposób wykorzystuje semaglutyd. W ten sposób właśnie Ozempic sprawia, że chudniemy.
To nie jest tak, że Ozempic w magiczny sposób, ja cały czas się posługuję tą nazwą, wiecie, to jest semaglutyd, tak, ale żeby Wam łatwiej było po prostu zapamiętać. To nie jest tak, że pod wpływem Ozempiku nagle magicznie tracicie kilogramy. Nagle magicznie tkanka tłuszczowa Wam się po prostu rozpuszcza jak masło na słońcu albo na patelni, kiedy przygotowujecie jajecznicę. Absolutnie nie. Redukcja tkanki tłuszczowej pod wpływem stosowania Ozempiku wynika z tego, że po prostu się mniej je. Wynika z tego, że szybciej uzyskujemy najedzenie, że dłużej czujemy tę sytość, jemy w efekcie mniej, a pamiętacie z całego cyklu, na początku, kiedy zaczynałam cykl, mm, dotyczący redukcji masy ciała, zdrowej redukcji masy ciała, pamiętacie, w pierwszym Power Walku dotyczącym właśnie zdrowej redukcji mówiłam o tym, że aby schudnąć, niezbędne jest uzyskanie deficytu energetycznego. I to uzyskanie deficytu energetycznego sprawia, że z naszego ciała będą znikać kilogramy, mówiąc tak bardziej obrazowo, tutaj w cudzysłowiu. I stosowanie semaglutydu, czy to w formie iniekcji, czy to w formie tabletek doustnie, będzie sprzyjać temu, że my po prostu ten deficyt energetyczny uzyskamy. Co więcej, G L P jeden i tym samym też i semaglutyd, jak pokazują badania, nie tylko wpływa pozytywnie na redukcję masy ciała, ale przez to, że ma też wpływ na trzustkę, okazuje się, że może też poprawiać insulinowrażliwość tkanek, co ma znaczenie dla osób, które zmagają się czy z insulinoopornością, czy na przykład cukrzycą typu drugiego. No i teraz przechodzimy trochę do sedna sprawy, albo jeszcze tutaj warto wspomnieć, że semaglutyd też, e, wpływa pozytywnie na pracę serca. Okazuje się, że może mieć takie właściwości kardioprotekcyjne, czyli ochronne na mięsień sercowy i zmniejszać ryzyko chorób układu krążenia, takich jak na przykład miażdżyca. A warto przypomnieć, że choroby układu krążenia no, są powikłaniem cukrzycy, chociażby insulinooporności, no i są przyczyną numer jeden zgonów w Polsce i na świecie. W związku z czym ta substancja naprawdę ma swoje dobre strony, naprawdę można już się wydawać, że kurczę, no święty Graal. No więc teraz pytanie, skoro my mamy naturalnie w organizmie G L P jeden, który wydziela się w odpowiedzi na przyjmowanie pokarmu, to po co w ogóle stosować taki Ozempic, tak? Problem polega na tym, że G L P jeden, ten, który nam się wydziela naturalnie po jedzeniu i będzie nam spowalniać pra-, em, trawienie, będzie też hamować to odczuwanie głodu i będzie sprzyjać odczuwaniu sytości, będzie sprzyjać produkcji insuliny, która obniży stężenie glukozy, jest bardzo krótkie. Jego czas, okres półtrwania, czyli moment, kiedy się rozłoży do połowy, czyli bardzo no, zacznie się nam, e, ten, ten związek rozkładać przez enzymy, będzie rozkładany przez enzymy, wynosi około jednej do dwóch minut, czyli no super krótko.
Natomiast semaglutyd ma o wiele dłuższy ten okres rozkładu, też zostanie finalnie rozłożony przez enzymy, ale nie jest to tak szybki czas jak tego naszego naturalnego G L P jeden. No i właśnie, dochodzimy do sedna sprawy. Czy to jest taki święty graal, taki po prostu związek, em, przełomowy, jeżeli chodzi o redukcję masy ciała? I tutaj warto sobie dodać dodatkowe pytanie, czy rzeczywiście o tę redukcję masy ciała chodzi, albo tak jak z czym ja się spotykam najczęściej, jeżeli chodzi o zastosowanie, o chęć stosowania Ozempiku, czy celem ma być naprawdę redukcja masy ciała z nadwagi bądź oczyłoś-, otyłości, czy zredukowanie sobie masy ciała do chorobliwej chudości? Bo niestety muszę przyznać, że z tym najczęściej się spotykam, że Ozempic chcą stosować osoby, które mają prawidłową masę ciała, ale chcą się wpasować w tak wyśrubowane wymagania społeczeństwa dotyczące sylwetki, że właśnie zaczynają stosować tego typu substancje, żeby jeść mniej, żeby jeszcze mniej ważyć, żeby się jeszcze bardziej wyżyłować. I moim zdaniem nie tędy droga. Moim zdaniem coś poszło nie tak, że ten Ozempic stosowany jest wielokrotnie przez osoby, które nie potrzebują specjalnych kuracji odchudzających, bo tą masę ciała mają już prawidłową. Coś po prostu poszło nie tak. Ozempic powinien być stosowany, może być stosowany jako, e, wspomaganie leczenia cukrzycy typu drugiego, insulinooporności bądź nadwagi i otyłości, jasne, a nie osób, które chcą po prostu jeszcze się bardziej wyżyłować i mówiąc kolokwialnie, nie chcę nikogo obrazić, no ale jest takie powiedzenie z kości na ości, żeby zredukować jeszcze bardziej tą masę ciała, żeby być super chudą osobą, bo z jakiegoś powodu tą chudość utożsamia z powodzeniem w życiu, z tym, że będzie akceptowany, akceptowana przez środowisko i tu jest już kwestia głowy. Zatem ja widzę tutaj bardzo duże niebezpieczeństwo, jeżeli chodzi o stosowanie i dostępność tego typu leków, związków, bo one mogą być naprawdę bardzo, bardzo pomocne dla osób, które naprawdę tego potrzebują. Przykładowo, jeżeli jest osoba z nadwagą bądź otyłością i cały czas no, nie może jakoś się zmobilizować, to no, ja wiem, że to nie jest, e, wie-, wiecie, kwestia, mm, to jest trochę taki plasterek na brudną ranę, tak? Ale na krótki termin, jeżeli to ma pomóc im się zmobilizować do na przykład podejmowania regularnej aktywności, bo już zobaczą jakieś efekty, no to okej, jeszcze można to rozważyć, ale jeżeli celem stosowania Ozempiku ma być zredukowanie masy ciała z sześćdziesięciu kilogramów przy wzroście, mówię na przykład kobieta, wzrost ma metr siedemdziesiąt, waży sześćdziesiąt kilo i zreduk-, chce zredukować masę ciała do pięćdziesięciu, to chyba coś jest nie tak. Tutaj powinna się już zapalić czerwona lampka i absolutnie nie można w takiej sytuacji tego stosować, bo to jest doprowadzenie do niedożywienia i do sytuacji, w której po prostu działamy na niekorzyść swojego zdrowia. Jest taki bardzo Fajne powiedzenie, jest to jedna z zasad zdrowego zachowania, z terapii racjonalnego zachowania Roberta Maultsby'ego, a mianowicie jest taka zasada, że zdrowe zachowanie pomaga mi chronić moje życie i zdrowie. W związku z czym, jeżeli moje zachowanie nie prowadzi do tego, że moje zdrowie bądź życie się poprawia, tylko wręcz się pogarsza, co ma miejsce wtedy, kiedy ja przyjmuję Ozempic, żeby jeść mniej, żeby ważyć jeszcze mniej, żeby w ogóle być super chudą, co wiąże się z niedożywieniem i konsekwencjami zdrowotnymi, to chyba niekoniecznie spełnia to właśnie tę zasadę, bo trzeba pamiętać, że stosowanie Ozempiku czy, czy, czy tej, tej substancji semaglutydów w innej formie nie jest pozbawione działań niepożądanych. Każdy lek, nawet świetny w swoim działaniu, ma działania niepożądane, ma efekty uboczne. I jednym z nich jest to, co raportuje najwięcej osób na początku stosowania leku, zanim się jeszcze przyzwyczają do jego stosowania, to są chociażby nudności, to jest, mogą być nawet wymioty, generalnie dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Więc to są takie nieprzyjemne sytuacje, które mogą się pojawić od razu po rozpoczęciu przyjmowania. One nie są jakieś tam, wiecie, bardzo poważne, no ale wiadomo, mało komfortowe. Ale z takich bardziej poważnych to chociażby, nie każdy o tym wie, ale <laughs> trzeba na to zwrócić uwagę, że słuchajcie, stosowanie Ozempiku rzadko, bo rzadko, ale były przypadki i na to się też zwraca uwagę, wiąże się niekiedy, zwiększa ryzyko ostrego zapalenia trzustki. I teraz, jeżeli ktoś przyjmuje Ozempic i na przykład regularnie sobie pije alkohol, no to to jest kombinacja bardzo, bardzo niebezpieczna. To jest stąpanie po naprawdę grząskim gruncie i to jest chodzenie po takiej naprawdę cienkiej linie po prostu nad, nad przepaścią. Dlatego, że już samo stosowanie Ozempiku w niewielkim stopniu, ale zwiększa ostre zapalenie trzustki, bo były takie przypadki raportowane, a dodając do tego alkohol, no niestety będziemy jeszcze działać na swoją niekorzyść. Więc mamy to. To jedno. Dolegliwości żołądkowo-jelitowe, o nich wspominałam. Również Ozempic wchodzi w interakcję z lewotyroksyną, w związku z czym osoby, które przyjmują lewotyroksynę, podaje się w badaniach, że powinny przyjmować lek trzy godziny, lewotyroksynę trzy godziny po ostatnim posiłku, czyli znowu, jeżeli z jakiegoś powodu wprowadzacie, lekarz u Was decyduje się na wprowadzenie Ozempiku, tudzież Rybelsusu, łącznie z lewotyroksyną, no to wtedy też te dawki leków i podaż, podaż termin, przepraszam, czas podania tego leku należy dostosować odpowiednio. No i też kolejna kwestia, Jaką są konsekwencje chociażby niedożywienia organizmu? Bo jeżeli przyjmuję Ozempic i stosuję go do poziomu takiego, że mam niedożywione ciało, no to wiadomym będzie, że tak, będę doświadczać zaburzeń hormonalnych, bo im mniejsz, mniej, mniejsza zawartość tkanki tłuszczowej, tym też mniej po prostu związków substratu do produkcji hormonów. Hormony płciowe powstają z tłuszczu. Zatem jeżeli tego tłuszczu nie mamy, jeżeli nie mamy odpowiedniej zawartości tkanki tłuszczowej, to niestety będziemy się, możemy się z wielką pewnością spodziewać poważnych zaburzeń hormonalnych. W kontekście kobiet to jest chociażby zanik miesiączki, więc no, czy to jest takie dobre rozwiązanie? Niekoniecznie. U kobiet na przykład z insulinoopornością i P C O S stosowanie Ozempiku może poprawiać owulację i przywracać regularność cyklów, ale znowu to zależy od przypadku, no i też musimy patrzeć na tą masę ciała. To nie może być tak, że my doprowadzamy się do skrajnego wyniszczenia. Bo wtedy też, jeżeli, zobaczcie, nie jemy, bo nam się po prostu nie chce jeść pod wpływem takiego Ozempiku, no to też nie dostarczamy sobie ważnych witamin, składników mineralnych, czego możemy się spodziewać? Klasyczny przykład, ozempikowa twarz, czyli jeżeli nam szybko zejdzie tkanka tłuszczowa, mamy taką bardzo postarzałą tą buzię, bo nie ma tłuszczu na ciele, na, o, na twarzy. Tutaj też kto mnie, kto mnie ogląda na YouTubie, to widzi, ja się tak po-, dotykam po tej twarzy. <laughs> Może niepotrzebnie, bo jestem w rękawiczkach, no trudno. W każdym razie ta buzia jest taka postarzała, ma taki wygląd, no właśnie taki jakby był trochę starszy, więcej zmarszczek widać, bo nie ma tej tkanki tłuszczowej, nie ma tych takich poduszeczek, które by fajnie nam tą, ym, sprężystość skóry, skóry trzymały. No i też możemy się spodziewać wtedy wypadania włosów na przykład, no ta skóra będzie o wiele gorzej wyglądać, możemy nie mieć siły na trening, możemy mieć osłabioną sprawność mięśniową. O tym też warto pamiętać, że celem naprawdę nie jest tylko i wyłącznie odchudzanie, a jeżeli celem jest odchudzanie, to warto sobie pomyśleć, dlaczego to jest dla mnie tak ważne i być może trzeba trochę popracować nad głową, nad swoimi przekonaniami, postrzeganiem siebie, obrazem własnego ciała, a nie od razu wpakowywać się w stosowanie takiego Ozempiku, bo też jeżeli stosujemy go dłuższy czas i na przykład potem przestajemy przyjmować ten lek, no to sorry, ale nasz apetyt wraca. Apetyt wraca i też to poczucie sytości nie będzie tak szybko osiągane, jak wtedy, kiedy przyjmujemy Ozempic, w związku z czym zwiększa nam się ryzyko nadwyżki kalorycznej i przybrania na masie ciała, czyli co? Klasyczny efekt jojo. Zatem to są na przykład kolejne ko-, zatem to są kolejne konsekwencje stosowania Ozempiku, jeżeli nie jest to zgodnie z zaleceniami lekarza, albo jeżeli nie jest to zgodne z po prostu przeznaczeniem tego leku, czyli leczenie, wspomaganie leczenia nadwagi, otyłości bądź wspomaganie leczenia cukrzycy typu cukrzycy typu drugiego. Zatem podczas dzisiejszego Power Walka omówiłam temat przede wszystkim no, Ozempiku, jego stosowania, czy ma sens w, w terapii nadwagi i otyłości, czy to jest taki idealny sposób właśnie na zbicie tych, na zmniejszenie tych kilogramów. Podsumowując, jaki jest mój werdykt? Czy rzeczywiście ten Ozempic jest takim tym świętym Graalem i substancją niezwykle przełomową w leczeniu nadwagi i otyłości? Może być na pewno bardzo pomocna, ale warto pamiętać, że to nie jest uniwersalny środek na odchudzanie i bez identyfikacji przyczyny tycia, też o czym mówiłam w pierwszych odcinkach, jak i cyklu, który przygotowaliśmy dotyczącego zdrowia i redukcji masy ciała, bez eliminacji przyczyny tycia, stosowanie Ozempiku czy Rybelsusu będzie tylko i wyłącznie błędnym kołem. Musi być modyfikacja stylu życia i to też mówią badania, to mówią rekomendacje, modyfikacja stylu życia, zmiana diety na bardziej nieprzetworzoną, na nisko przetworzoną, dietę przeciwzapalną, wprowadzenie regularnej aktywności fizycznej, identyfikacja tego, co sprawia, że trudno jest nam utrzymać masę ciała i eliminacja oczywiście tego czynnika, dopiero wtedy możemy się spodziewać trwałej redukcji. Samo stosowanie Ozempiku po to, żeby a ja sobie schudnę, a potem jakoś to będzie, to już tak jak wspomniałam, to jest stosowanie plasterka na brudną, nieprzemytą ranę. Na chwilę może nam pomóc, ale niestety w dłuższej perspektywie czasu nie będzie w żaden sposób skuteczne. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, dzisiejszy Power Walk był dla Was ciekawy, był dla Was pomocny. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie na temat Ozempiku, czy Wy na przykład stosujecie, stosowaliście, czy dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś nowego podczas dzisiejszego Power Walka. No i w kontekście też jeszcze czapek, oczywiście zapraszamy dalej do, zachęcamy do, do zakupu czapek. To jest naprawdę świetny, świetny produkt, dlatego że czapka, słuchajcie, którą, którą my rekomendujemy, jest, nasz producentem jest marka Kopyto. Kopyto jest jedyną marką w Polsce, która, słuchajcie, ma certyfikowaną wełnę Responsible Wool Standard i to jest taki certyfikat, który daje gwarancję, że wełna, która pochodzi, która, która pozyskuje się na takie czapki właśnie z owiec, jest pozyskiwana w sposób humanitarny. I tutaj się kontroluje cały ten przebieg produkcji takiej wełny, od wypasu owiec, przez pozyskiwanie tej wełny w taki sposób, żeby tych owiec jakoś nie męczyć, tak? Przez cały łańcuch dostawy, przez transport, aż do uzyskania finalnego produktu. Zatem Naprawdę czapka jest sto procent wełna merino z certyfikatem Responsible Wool Standard i jeżeli Was tym zainteresowałam, to zachęcam do napisania, y, maila na kontakt małpa powerwalk kropka p l. Także tyle ode mnie na dzisiaj. No i znowu jestem ciekawa, jakie są Wasze przemyślenia. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.